Cześć, dzisiaj pokażę Wam moją rurkę, którą zrobiłem. Ona jest do fingerboardu, to jest taka deska, jakby ktoś nie wiedział. Taka mini deska, można na niej jeździć tak palcami i robić różne triki. Mam jeszcze taki rowerek. A ta deska jest z takiego opakowania po winie. Wzięliśmy ją. A taką rurkę, ona była dłuższa gdzieś, może taka. Ucięliśmy dotąd. I wzięliśmy też, zrobiliśmy takie małe dwie podpórki i zespawaliśmy ze sobą. I jak już zespawaliśmy, to wzięliśmy tą podpórkę jakby, tą deskę. Wzięliśmy, odmierzyliśmy, wzięliśmy młotek i tak stuknęliśmy. I to wygląda tak od dołu. No i można jeździć sobie. Jak ktoś chce, to można sobie tu włożyć. Można sobie tak podwyższyć. Coś się zacięło. No dobra, to tak można. I sobie można jeździć. No. Tak. Coś takiego. I jak wam się spodobał filmik, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Cześć!